Dzień dobry. Nazywam się Aleksandra Kozubska i jestem koordynatorką projektu Zaprogramuj Przyszłość. Projekt ten jest realizowany już od 18 miesięcy przez Stowarzyszenie Cyfrowy Dialog i Politechnikę Łódzką, naszego głównego partnera, w ramach projektów unijnych. Jest współfinansowany ze środków unijnych w ramach działania Innowacyjne rozwiązania na rzecz aktywności cyfrowej. Państwa szkoła uczestniczyła w tym projekcie, dlatego zdecydowaliśmy się na to, żeby teraz pod koniec tego projektu, w przyszłym tygodniu już zamykamy całą dokumentację, zgłosić się do Państwa i opowiedzieć trochę o tym, jak ten projekt wyglądał, podsumować go, pokazać i przypomnieć, jakie działania były realizowane i pokazać również, wylistować cały zestaw materiałów, który powstał w ramach tego projektu i z którego Państwo będą mogli korzystać przez najbliższe lata, mam nadzieję. O czym chciałabym dzisiaj opowiedzieć? Po pierwsze, pokazać liczby związane z tym projektem, co udało nam się zrealizować, ilu nauczycieli przeszkolić, ilu uczniów i jak ten projekt wyglądał. Po drugie, przypomnieć, w jaki sposób nauczyciele uczestniczyli w tym projekcie, co było ich zadaniem, ile musieli przejść różnych trudnych i nowych dróg, żeby opanować cały materiał, który dla nich przewidzieliśmy. I po trzecie, na koniec przypomnieć, jakie materiały powstały, gdzie ich można szukać i pokazać, jaki to jest ogrom wiedzy, który może być wykorzystany zarówno przez obecnych nauczycieli, jak i nowych nauczycieli, którzy przyjdą pracować w Państwa szkole. Zacznijmy więc od liczb. Po pierwsze, projekt ten, Zaprogramuj Przyszłość, rozpoczął się jesienią 2019 roku, także trwał ponad 18 miesięcy. Był realizowany w 5 różnych regionach Polski, w czterech związanych z konkretnymi miastami i piątym katowickim, który miał w swoim zakresie 6 śląskich miast. Wzięło w nim udział w sumie 109 nauczycieli ze wszystkich tych miast. To są osoby, które przeszły pełną drogę całego szkolenia i wszystkich zajęć z dziećmi, które musieli przeprowadzić. Natomiast samych nauczycieli, którzy mieli z nami do czynienia, było nieco więcej. Część z nich się wycofała po fazie szkolenia, część musiała zrezygnować ze względów zdrowotnych, na przykład w trakcie prowadzenia zajęć. W związku z tym nie wszystkim udało się ten projekt ukończyć, natomiast te 1209 osób to są osoby, które przeszły absolutnie całą drogę.
Jeżeli chodzi o szkoły, to w projekcie uczestniczyło 205 szkół. To są szkoły, które podpisały deklarację przystąpienia do projektu, powiedziały tak, chcemy wspólnie z państwem i naszymi nauczycielami uczyć się programować z najmłodszymi dzieciakami i które otrzymały od nas sprzęt. Będę jeszcze do tego wracać i o tym sprzęcie opowiadać. W sumie wszyscy nauczyciele, którzy uczestniczyli w projekcie, musieli prowadzić zajęcia z dzieciakami. I różnie to było, to zazwyczaj były ich szkolne klasy. Czasami było tak, że w niektórych szkołach, także szkołach specjalnych, te grupy były specjalnie mniejsze, żeby łatwiej było pracować z dzieciakami. W sumie w całym projekcie ze wszystkich 5 regionów wzięło udział blisko 23 tysiące dzieci. Państwo na pewno o tym wiedzą, bo często nękaliśmy Was o to, że brakuje nam jeszcze jakichś dokumentów, bo każde dziecko musiało mieć zgodę rodzica na udział w projekcie i wtedy pisaliśmy do nauczycieli i prosiliśmy o uzupełnienie tych braków. 23 tysiące dzieciaków. To jest taka skala projektu, która naprawdę robi duże wrażenie. Jest to więcej niż w pierwszej edycji naszego projektu, gdzie udział wzięło 18 tysięcy dzieci. Także kolejne dodatkowe 5 jest za nami. Oprócz nauczycieli i szkół w projekcie uczestniczyły również instytucje edukatorskie, biblioteki, centra doskonalenia nauczycieli i inne miejsca, takie jak muzea na przykład, które chciały się włączyć w program i które mają w gronie swoich pracowników, edukatorów pracujących bezpośrednio z młodzieżą lub pracujących z nauczycielami. Zależało nam na tym, żeby wykorzystać potencjał tych organizacji do tego, żeby mogły w razie czego być wsparciem dla szkół, być wsparciem dla nauczycieli i żeby to były też takie osoby, które będą rozumiały, co ci nauczyciele potrafią i jaka jest ich nowa moc po tym projekcie. W związku z tym w razie czego taka współpraca też jest możliwa, ponieważ w każdym z 5 regionów zostało przeszkolonych 50 edukatorów. I część z tych instytucji również została wyposażona w sprzęt elektroniczny. No i teraz o tych 5 regionach już precyzyjnie. Tak jak mówiłam, to są 4 duże miasta i obszar katowicki, który ma w swoim zasięgu 6 miast. Po pierwsze, to od północy idąc, to jest Szczecin. W Szczecinie wzięło udział 193 nauczycieli.
byli z nami. To jest najmniejszy, jeżeli chodzi o liczbę nauczycieli, najmniejszy NUTS, ale to ciągle całkiem duża liczba. Później mamy Poznań z liczbą 255 nauczycieli, Łódź, która była największym NUTS-em, 280 nauczycieli wzięło udział i ukończyło projekt. Okręg katowicki, który zawierał w swoim zasięgu szkoły i nauczycieli z Katowic, Mysłowic, Świętochłowic, Rudy Śląskiej, Chorzowa i Siemianowic Śląskich, 268 w sumie nauczycieli i Kraków 213 nauczycieli. Z każdej z tych miejscowości, przypomnę, było jeszcze oprócz tych nauczycieli 50 edukatorów, którzy również ukończyli cały projekt. I teraz chciałabym przejść do tego, żeby przypomnieć Państwu, na czym ten projekt w szczegółach polegał. Ponieważ każdy nauczyciel, który był z nami w projekcie, po pierwsze, jak już się zgłosił i dotarł na szkolenie, musiał ukończyć 32 godziny szkoleniowe. To były spotkania w grupach kilkunastoosobowych, w których każdy nauczyciel mógł póki co na sucho przećwiczyć i dowiedzieć się, w jaki sposób pracować z dzieciakami w zakresie nauki programowania, jakie ćwiczenia może wykonywać z dziećmi, zarówno mając ze sobą sprzęt elektroniczny, jak i tego sprzętu nie mając. Główny nacisk tak naprawdę kładliśmy na to, żeby pokazać, jak uczyć programowania, nie mając przy sobie tabletów i komputerów, ponieważ tak naprawdę przy tej nauce nie chodzi o to, żeby umieć obsługiwać sam sprzęt. Dzieciaki zazwyczaj sobie świetnie z tym radzą. Bardziej chodzi o to, żeby nauczyć się pewnego sposobu myślenia i pokazać dzieciom, w jaki sposób planowanie i układanie sekwencji może się przerodzić w precyzyjne, skuteczne myślenie. W momencie, kiedy nauczyciel skończył pełne szkolenie dwuweekendowe, 32-godzinne, kolejnym etapem jego pracy było przeprowadzenie 15 zajęć półtoragodzinnych z dzieciakami, już bezpośrednio w szkole. To tak naprawdę nauczyciel decydował o tym, jaki będzie zakres programu. Jeżeli były takie działania w ramach tego szkolenia, w których nie czuł się najlepiej, bo na przykład no załóżmy obsługa tabletu to nie była jego mocna strona, nie musiał z tego zakresu prowadzić zajęć, tylko mógł się skupić na innych ćwiczeniach. Natomiast to, co jest bardzo istotne i z punktu widzenia naszego projektu wydaje nam się kluczowe, to to, że ten nauczyciel nie zostawał z tym programem sam, ponieważ po 32 godzinach szkolenia, które jest żeby nie wiem jak było praktyczne, to ciągle jest oparte o teorię. Nie ma takiej pewności, czy nauczyciel poradzi sobie w pracy z dzieciakami. Ileś różnych rzeczy, nowych doświadczeń, nowych pytań pojawia się dopiero w momencie, kiedy ten materiał trafi bezpośrednio na kontakt z dziećmi. I w związku z tym my wyposażyliśmy każdego z nauczycieli w swojego własnego trenera, który uczestniczył w tych zajęciach. Był przez cały czas, w części tych zajęć, póki pandemia pozwoliła, był obok fizycznie, w części był zdalnie, natomiast był to taki czas, kiedy mógł odpowiadać na pytania, mógł podpowiadać różne rozwiązania, mógł zareagować, jeżeli coś niespotykanego się wydarzyło, takiego, w czym nauczyciel nie do końca wiedział, jak sobie poradzić. W związku z tym to wsparcie trenera sprawiało, że te 15 spotkań z uczniami to nie były tylko zajęcia, tylko to ciągle był jeszcze kurs, to znaczy to był taki czas, kiedy nauczyciel mógł sprawdzić się, na ile opanował dobrze materiał na szkoleniu, na ile ta wiedza, którą z niego wyniósł, jest już praktyczna do zastosowania, a jeżeli się okazywało, że jeszcze czegoś nie wie, to to był ten moment, kiedy mógł dopytać i uzupełnić swoją wiedzę już z wsparciem właśnie praktycznym trenera w czasie lekcji. I dodatkowe wsparcie, które również przewidzieliśmy i każdy nauczyciel z niego skorzystał, to 5 indywidualnych godzin konsultacji z trenerem. To zazwyczaj był ten sam trener, który pomagał przy prowadzeniu zajęć i te 5 godzin również służyły do tego, żeby już w takiej spokojniejszej atmosferze, bez gromady dzieciaków na głowie, móc uzupełnić swoją wiedzę, dopytać o różne rzeczy, które być może umknęły w czasie szkolenia, albo też po prostu nie zmieściły się w jego treści, a nauczyciel chciałby swoją wiedzę o to rozszerzyć. W związku z czym takie 5 godzin każdy nauczyciel otrzymał. Oprócz tego, to jest ten taki podstawowy zakres kursu. Oprócz tego zorganizowaliśmy również i było to częściowo obowiązkowe dla nauczycieli, webinary, które były z jednej strony uzupełnieniem, z drugiej czasami rozszerzeniem treści szkolenia o dodatkowe wątki. I każdy nauczyciel musiał wziąć udział w dwóch takich dwugodzinnych webinarach, żeby tą swoją wiedzę rozszerzyć. Natomiast wszystkich webinarów było ponad 50. W związku z czym, jeżeli ktoś tylko miał ochotę, mógł uczestniczyć w absolutnie wszystkich i były takie osoby, które uczestniczyły w kilkudziesięciu nawet webinarach, ponieważ uznawały, że po prostu przyda im się to i będzie okazją do powtórzenia lub uzupełnienia swojej wiedzy ze szkolenia. W związku z tym te webinary u części nauczycieli cieszyły się dosyć dużym powodzeniem i były też dodatkową okazją do rozszerzenia swoich umiejętności i wiedzy.
Tutaj widzą Państwo zdjęcie z takiej sytuacji szkoleniowej i to trochę, o czym już powiedziałam, to to, że ten pierwszy etap, który zaproponowaliśmy nauczycielom, to był kurs, czyli takie spotkanie, gdzie oni są sami we własnym gronie z trenerem i mają możliwość na sucho przećwiczyć różne rzeczy i zobaczyć, na ile się czują sprawnie w obsłudze robota, na ile wiedzą, co zrobić z matą edukacyjną. I to był taki moment, kiedy oni nie musieli specjalnie czuć presji, no bo jeżeli cokolwiek by im nie wyszło na tym szkoleniu, to nic się specjalnego nie działo. Natomiast z naszego doświadczenia wynika, że nie wystarczy poprowadzić zajęć takich dla nauczycieli. Oni jeszcze powinni to sprawdzić w praktyce. W związku z tym kolejny etap, który był nie mniej istotny, to właśnie to, o czym już mówiłam, czyli zajęcia, w których na początku uczestniczył również trener, żeby pomóc nauczycielowi je prowadzić i w razie czego zareagować, gdzie już te nowe umiejętności były praktykowane w zetknięciu z dzieciakami. Tutaj widzą Państwo zdjęcie pracy z matą edukacyjną, gdzie dzieciaki uczą się liczyć, jak sądzę. I tutaj jest w centrum kadru jeden z naszych trenerów, Krzysztof Jaworski, który był wsparciem właśnie dla nauczycielki przy prowadzeniu zajęć. I to, co jest nieodłącznie częścią tego projektu, to jest sprzęt, który przekazaliśmy Państwu, a który był wykorzystywany w czasie zajęć i mamy nadzieję, że będzie wciąż wykorzystywany w kolejnych zajęciach, ponieważ chcielibyśmy, żeby nauczyciele nie tylko poprzestali na tych 18 miesiącach wspólnej z nami pracy, ale też wykorzystali swoją wiedzę w pracy z kolejnymi dzieciakami. Do Państwa szkół trafiły w ramach projektu tablety, roboty, maty edukacyjne oraz zestawy Makey Makey. Ich tutaj akurat nie ma na zdjęciu. I to jest wszystko sprzęt, który nawet jeżeli nie był wykorzystywany w pierwszej edycji, teraz w tej części praktycznej prowadzonej przez nauczycieli, to będzie mógł być wykorzystywany przez kolejne lata. Mamy nadzieję, że będzie służył kolejnym klasom i kolejnym dzieciakom. I dodatkowa rzecz, która wyszła w trakcie projektu w związku z COVID-em, to są gry Scotty Go, obecne na tym ostatnim czwartym zdjęciu, ponieważ no, spotkało nas to, co było naszą wspólną zmorą na wszystkich frontach przez ostatni rok ponad, czyli pandemia COVID-u, czyli praca zdalna. I to, co się w związku z tym wydarzyło w projekcie, niewątpliwie mocno go zmieniło, ponieważ my zakładaliśmy początkowo, że wszystkie szkolenia będą stacjonarne z nauczycielami, że lekcje będą również stacjonarne, po czym nagle w marcu zeszłego roku okazało się, że nic z tych rzeczy, nie da się tego tak przeprowadzić, choćbyśmy bardzo chcieli. I część szkoleń została w związku z tym przeprowadzona w formie zdalnej i część zajęć z dziećmi w ramach projektu również była prowadzona zdalnie. To był niesamowity poligon doświadczalny nie tylko dla nauczycieli, ale także dla naszych trenerów, którzy mimo dużego doświadczenia jednak z taką sytuacją spotkali się po raz pierwszy i na taką skalę po raz pierwszy prowadziliśmy zarówno szkolenia, jak i wspieraliśmy lekcje zdalne. Natomiast ponieważ w związku z pandemią nie udało się w projekcie przeprowadzić większości wycieczek, które były planowane jako urozmaicenie przebiegu zajęć. W związku z tym zdecydowaliśmy się, żeby z tych oszczędności kupić dla Państwa szkół do wykorzystania również w kolejnych latach szkolnych grę Scotty Go, takie zestawy, które dają możliwość również ćwiczenia programowania na zestawie klocków połączonych z aplikacją. I mamy nadzieję, że ponieważ one dotarły do wszystkich szkół w naszym projekcie, że one również będą przez Państwa wykorzystywane w następnych latach. I tym samym chciałabym przejść już do tej części tego, jakie materiały mamy, które powstały w ramach projektu i które Państwo będziecie mogli wykorzystywać w kolejnych latach. Tutaj zrobiłam taką szybką listę tego, czego Państwo na naszych stronach, w naszych materiałach możecie szukać. Po pierwsze te webinary, o których mówiłam, 50 webinarów, ponad 100 godzin nagrania. Wszystkie te webinary zostały nagrane i są dostępne na naszym kanale na YouTubie. Pozwolę sobie Państwu pokazać, jak ta strona, jak ten kanał wygląda. Już otworzę okno przeglądarki. Wystarczy wejść na stronę YouTube'a, wpisać Cyfrowy Dialog i pojawia się strona naszego stowarzyszenia, Stowarzyszenie Cyfrowy Dialog, kanał naszego stowarzyszenia, na którym są dostępne wszystkie materiały zarówno z tej, jak i z poprzedniej edycji naszego projektu Zaprogramuj Przyszłość. I tutaj z jednej strony są na przykład wykłady, które w ramach naszego projektu, w ramach seminarium zostało nagrane, wykład pana Jacka Pyżalskiego. Jest też wykład i podsumowanie wyników badań dotyczących tego, jak wzrosły kompetencje nauczycieli w obecnej edycji projektu prowadzone przez doktora Sławka Postka. Zachęcamy do jego obejrzenia. I tutaj kolejne karty to są właśnie zestawy webinarów z tej i poprzedniej edycji projektu, z których w każdej chwili można korzystać. To jest zestaw webinarów tegorocznych, długa lista, pierwsze kroki w edukacji zdalnej, flipowanie, praca projektowa, design thinking, bezpieczeństwo w sieci, bardzo dużo różnych tematów, które zostały opracowane. Część z nich się powtarza, ponieważ niektóre były na tyle atrakcyjne, że nauczyciele chcieli rozszerzać swoją wiedzę w tym zakresie i poprowadziliśmy podobne tematy kilka razy. Cały ten zestaw materiałów jest dla Państwa dostępny i w każdej chwili można wejść i te materiały odtworzyć. Większość z nich ma dosyć praktyczny charakter. Dobrze, wracam do prezentacji. Druga sprawa to są materiały już nie filmowe, tylko tekstowe. To są scenariusze zajęć, które udostępnialiśmy nauczycielom do wykorzystania w ramach projektu oraz publikacje, które powstały w tej edycji projektu. One znajdują się z kolei na stronie internetowej naszego projektu Zaprogramuj Przyszłość i ją również chciałabym Państwu pokazać, żeby nie było w razie czego kłopotów z udostępnieniem sobie tych treści i ich odszukaniem. Dobrze, nie wiem, czy mi się udało, jeszcze mi się nie udało pokazać prezentacji, to jeszcze raz. Zaprogramuj Przyszłość. To jest właśnie strona naszego projektu. Zwracam uwagę, że w adresie jest dwójka, ponieważ to jest druga edycja, jest też strona, adres bez tej dwójeczki, on po prostu kieruje na główną stronę projektu. I tutaj z jednej strony coś, co warto wykorzystać, to w aktualnościach mamy relacje z różnych działań, które były realizowane w projekcie. Między innymi nauczyciele i trenerzy opowiadają o swoim doświadczeniu pracy w Zaprogramuj Przyszłość, o tym, jakie mają różne odkrycia nowe związane z tą pracą, pokazują swoje dobre praktyki.
Pokazują różne pomysły zastosowania programowania w łączeniu go z innymi wątkami edukacji, z konkretnymi przedmiotami szkolnymi. Pokazują, jak poprowadzić zajęcia językowe z programowania, pokazują, w jaki sposób można prowadzić zajęcia międzypokoleniowe. Dużo różnych materiałów, które warto przejrzeć i zainspirować się nimi. I tutaj to, co jest ważne, to jest zakładka na stronie Pobierz materiały. Już w nią wchodzę. I tutaj jest zestaw wszystkich materiałów, które powstały, plus obiecujemy, że będzie ten zestaw jeszcze uzupełniany, ponieważ dopinamy w tej chwili przygotowanie ostatnich materiałów w ramach projektu. One również tutaj będą wrzucone. Po pierwsze, to są scenariusze zajęć lekcyjnych opisane, jakich narzędzi w ramach tych zajęć będzie nauczyciel używał. I to, co zostało wypracowane w tej edycji, to są poradniki dotyczące tego, jak połączyć programowanie z różną tematyką, na przykład twórcza odwaga do kodowania, międzypokoleniowe programowanie, zakodowane podróże literackie. To są konkretne materiały, które można sobie ściągnąć i są tam propozycje zajęć, propozycje konkretnych ćwiczeń, a także scenariusze lekcji pokazujące, w jaki sposób można łączyć daną tematykę z programowaniem. Wracam do prezentacji. Mówiłam o scenariuszach zajęć, o publikacjach, które powstały w ramach projektu. Za chwilę jeszcze pokażę okładki kilku z nich. Kolejna rzecz, którą Państwo powinniście dostać dzisiaj, najprawdopodobniej albo w najbliższych dniach, wspólnie z certyfikatami projektu, udziału w projekcie, to są plakaty edukacyjne. Przygotowaliśmy 4 plakaty. Ich komplet powinien zostać dołączony do przesyłki. To są plakaty pokazujące takie podstawy programowania, które można powiesić gdzieś w klasie i będą zachętą dla dzieciaków do tego, żeby się zainteresować programowaniem właśnie. I materiały, których jeszcze w tej chwili nie ma, ale lada dzień pojawią się na naszej stronie, to są nagrania przykładowych lekcji online. Przygotowaliśmy 18 takich lekcji, które będą mogły posłużyć do tego, żeby nawet nauczyciel, który do tej pory nie miał do czynienia z programowaniem, po prostu odtworzył te zajęcia w klasie swoim uczniom i wspólnie z nimi uczył się programowania.
One powinny w najbliższych dniach pojawić się na naszej stronie. Ostatnia pozycja na tej liście, ostatnia, ale jakże spektakularna, to autorski program informatyki, który przygotowali nasi trenerzy. Jest to program Cyfrowe Wędrówki przygotowany dla klas 1-3. Zawiera on wstęp pokazujący koncepcję tego, w jaki sposób uczyć dzieciaki programowania, ale również zawiera w sumie 90 scenariuszy zajęć dla klas 1-3, po 30 dla każdego rocznika, pokazujące, w jaki sposób uczyć programowania. Tutaj pokazuję jeszcze okładki tych publikacji, które powstały. Twórcza odwaga do kodowania, Ja i moje otoczenie jako część zaprogramowanego świata, taki materiał pokazujący, jak pokazywać uczniom lokalną społeczność i jak wykorzystać programowanie i związane z TIK-iem umiejętności właśnie w budowaniu tej tożsamości lokalnej, a także poradnik Programowanie dla każdego, pokazujący, w jaki sposób można prowadzić zajęcia międzypokoleniowe, uczące programowania, włączające też na przykład rodziców i dziadków w cały proces edukacji. I tu jeszcze raz okładka tego autorskiego programu nauczania informatyki Cyfrowe Wędrówki. Tak będzie wyglądać. Ona już wisi u nas na stronie, natomiast jeszcze nie ma pełnego zestawu scenariuszy, one lada dzień pojawią się na stronie. Będziemy wszystkie te materiały przypominać też Państwu w nowym roku szkolnym, ponieważ wydaje nam się, że warto do nich wracać, warto je rozpropagować jak najszerzej, zwłaszcza dla tych nauczycieli, którzy już mają pewne doświadczenie, ale będą szukać różnych nowinek. Będzie to, jak sądzę, przydatny materiał do pracy z uczniami. I tu jeszcze raz zestawienie miejsc, gdzie mogą Państwo szukać naszych materiałów, do czego bardzo zachęcamy i jeżeli Państwu ten projekt się podobał i wydaje Wam się, że warto było w niego wejść, warto było z tych zasobów skorzystać, to zapraszamy po pierwsze na stronę Cyfrowego Dialogu, czyli stronę naszego stowarzyszenia, gdzie są również materiały z innych projektów, które prowadziliśmy. One mają zawsze charakter edukacyjny, w związku z tym jest spora szansa, że coś Państwu z tego zestawu się przyda. Bardzo tam do tego zachęcamy. Druga strona to ta, którą pokazywałam, zaprogramuj przyszłość edu.pl. Tam są wszystkie materiały, które powstały w tej i poprzedniej edycji projektu.
Nasz newsletter stowarzyszenia, na który można się zapisać i tam będziemy informować Państwa, jeżeli tylko Państwo będą chcieli dołączyć, o nowych działaniach, które planujemy, o tym, jakie chcemy nowe projekty realizować. Jeżeli tylko pojawią się nowe możliwości prowadzenia podobnego projektu do Zaprogramuj Przyszłość, na pewno będziemy o tym informować i szukać z Państwem kontaktu i namawiać do tego, żeby wspólnie w tą drogę się wybrać. Natomiast są tam też informacje o innych działaniach, które prowadzimy lub różne materiały inspirujące do nowych poszukiwań w ramach programowania przede wszystkim. I ostatni kanał to YouTube, który również pokazywałam, nasz kanał na YouTubie, zawierający w tej chwili już kilkaset różnych filmików dotyczących przede wszystkim programowania, które warto wykorzystać w pracy zarówno z nauczycielami, jak i dziećmi. Wydaje mi się, że to, jeżeli chodzi o te materiały powstałe, to jest wszystko. Mam nadzieję, że Państwo znajdą dla siebie tutaj jakiś haczyk i coś, co Państwu się spodoba i przyda w dalszej pracy. Mamy nadzieję, że to nie jest ostatnie spotkanie i że to jest dopiero początek do tego, co będziemy wspólnie robić być może w kolejnych projektach. Bardzo zachęcamy do tej współpracy. Będziemy się z Państwem kontaktować. Mamy nadzieję, że zapiszą się Państwo na nasz newsletter i będą śledzić, co my robimy, ale jeśli nie, to będziemy się starali również dotrzeć do Państwa w razie uruchomienia nowych projektów, żeby również mogli je Państwo z nami realizować. Bardzo było nam miło realizować ten projekt wspólnie z Państwem. Mamy nadzieję na dalszy ciąg, ale póki co życzymy tego, żeby zbliżające się wakacje były okazją do odetchnięcia, do nabrania energii na nowy rok szkolny. Wiemy, że ten ostatni był bardzo intensywny dla nas samych, a co dopiero dla Państwa. W związku z tym najwyższa pora, żeby trochę złapać słońca, złapać nowej energii i po prostu odpocząć. Bardzo Państwu tego życzymy i mamy nadzieję na spotkanie się w nowym roku. Bardzo dziękuję.